No witam. Pokażę Wam fajną zabaweczkę, którą sobie niedawno kupiłem. Nazywa się Magnet Stick. Patrzcie. No, jest to mierniczek magnetyczny. Można nim bardzo szybko sprawdzić cewkę, czy działa, czy nie działa. Zaraz Wam zademonstruję, o co tutaj chodzi. Załączymy sobie ceweczkę. Ta działa. Popatrzcie, co się dzieje, jak, jak się go przyłoży. Świeci. A jak wyłączymy napięcie, no to cewka przyłożona, przyłożony mierniczek do tego nie świeci. Takie sprytne urządzenie. Jakbyście mieli problem i dużo układów do sprawdzenia. Bardzo przydatne narzędzie, daje radę. Nie trzeba podłączać niepotrzebnie napięcia. Bardzo ułatwia życie. Pozdrawiam. Bang!